Witam Was z rana. Kochani, mamy dzisiaj siódmego sierpnia. Dzionek jest taki zachmurzony, jeszcze słoneczko nie wyszło, chociaż te pogody teraz takie dziwne. Czasami rano jest słońce, potem deszcz, potem słońce, potem deszcz. No dużo tego deszczu, dużo ciepła, no i dużo grzybów przez to. A żurawie tutaj od rana u mnie krzyczą. Piękne widoki, piękna zieleń. Godzina jeszcze przed szóstą, więc no ten świat jest taki spokojny w miarę. W każdym razie tutaj w tym miejscu. I tak łagodnie to wszystko przebiega, cicha muzyczka, kawka na wynos i możemy pięknie zacząć ranek. Ten świat jest taki, że czasami nam się nie chce jakby do niego wracać nawet myślami. Wolimy być daleko, daleko, żeby to wszystko gdzieś tam nas omijało, ale tak się nie da. Ludzki egoizm, który rządzi tym światem od wielu, wielu tysiącleci, powoduje, że ten świat jest taki, jaki jest, czyli że brakuje i pokoju, i tej prawdy, dużo kłamstwa, oszustw. Ale musimy w tym wszystkim na razie jeszcze wytrzymać, żeby ten złoty wiek się po prostu rozwinął. Musimy pokonać przede wszystkim swój własny egoizm, po to, żeby można było też pomóc innym i po to, żeby można było robić rzeczy, które faktycznie mają znaczenie dla nas wszystkich, jak dla jednej wielkiej takiej światowej rodziny. A nawet można powiedzieć, że robimy to przecież dla wszystkich światów. Dzisiaj będę mówił przez chwilę o fundacji i o Sri Lance, gdzie powstał ashram, a właściwie powstawał, to był rok, rok dwa tysiące siedemnasty i to jest osiemnasty tom y, boskich dyskursów Sai Baby. I dlaczego o tym chcę mówić? Y, chciałbym Wam tutaj przytoczyć kawałek, jak czasami to robię, tej książki.
Czas odczytać po to, żebyśmy wiedzieli też, co chcielibyśmy ewentualnie robić w fundacji i tutaj w tym miejscu w Maryno, czy tutaj, gdzie jest skupiona ta ziemia, czy tutaj, gdzie jest jedenastka w tej chwili, gdzie możemy bywać i pod skrzydłami Agaty po prostu rozwijać to, co chcemy. Na Sri Lance był Sai Baba, obiecał, że będzie tam każdego pierwszego stycznia każdego roku. Zapowiedział też budowę szpitala, ale myślę, że te słowa, które tu są na początku tego dyskursu, na stronie dwudziestej trzeciej osiemnastego tomu dyskursów, no są jakby dopasowane do nas. Zatrzymało mi się to czytanie tej książki, tych dyskursów na tej stronie i teraz chciałbym to poruszyć dalej, bo przyszedł na to czas. Wchodząc gdzieś daleko w częstotliwość Swamiego, usłyszałem, że mamy zająć się przede wszystkim ludźmi, że ten czas to ogromne wyzwania dla wszystkich, że dużo tego lęku, strachu takiego globalnego. No i to, co za chwilę przeczytam, to zobaczycie, że faktycznie no, trzeba zająć się tutaj ludźmi. Dużo ludzi się budzi, dużo ludzi choruje, dużo ludzi odchodzi i dużo lęku jest przed śmiercią. My z kolei jesteśmy wpychani przez Swamiego gdzieś tutaj no, w wyższe sfery tej świadomości Chrystusowej, gdzie sięgamy już urzeczywistnienia naszego i to urzeczywistnienie się pokazuje, o czym będę mówił już na warsztatach we wrześniu. Można to zobaczyć oczywiście tylko i wyłącznie w sobie, czyli w swojej świątyni ducha, a tego na zewnątrz nigdzie nie znajdziecie i nikt z zewnątrz wam w tym nie pomoże. Możemy tylko wskazywać wam drogę delikatnie, ale odnaleźć musi to każdy z nas sam. Odczytam wam ten kawałek. To wielkie nieszczęście, że w czasach współczesnych instytucji edukacji i opieki zdrowotnej stały się przedsiębiorstwami. Firmy i biznesmeni, którzy sprzedają i kupują edukację i opiekę zdrowotną, wiedzą, że rodzice dołożą wszelkich starań, by zapewnić jedno i drugie swoim dzieciom. Wiedzą, że rodzice sprzedadzą swoje posiadłości, a nawet siebie, aby swojemu dziecku przywrócić zdrowie, aby wysłać dziecko do szkoły, gotowi są nawet głodować.
I to chyba co tu najważniejsze na tej stronie. Ktoś musi przeciwstawić się temu trendowi i właśnie to zrobi Fundacja Karuna Nilayam. Jedynym celem tej fundacji jest miłość i służba dla mieszkańców Sri Lanki. W czasach, kiedy wszystko ma swoją cenę, ten ashram powinien być świadectwem służby i miłości bez żadnych kosztów dla kogokolwiek. Więc jak widzicie, to jest trend, który od wielu, wielu lat pilnowany jest przez Swamiego po to, żeby wszystkie szpitale i te centra edukacji, które buduje, pracowały darmowo dla wszystkich innych. U nas niestety przepisy są jakie są i trudno cokolwiek tutaj w tej chwili zrobić. Wszystko strasznie długo trwa. I mimo że składa się papiery, to czasami miesiącami trwa załatwienie jednego dokumentu, żeby potem wystąpić o warunki na przykład chociażby zabudowy dla tego terenu, który tutaj mamy. Ale w końcu się dogrzebiemy do tego, ale też chwilowo możemy przecież pracować pod jedenastką. Także pod jedenastką w Maryno chcielibyśmy po pierwsze szesnastego siedemnastego września poprowadzić te warsztaty. Chciałbym, żebyście usłyszeli o tym, że to urzeczywistnienie jest w zasięgu ręki dla każdego z Was, a zgodnie z tym, czyli z tą świadomością Chrystusową, jest także dla każdego z nas dostępne wniebowstąpienie, mimo że brzmi to dla wielu na pewno jak niezłe science fiction, ale to, co opisywał Spalding, Ramtha, Kryon i wielu, wielu innych, no w końcu staje w zasięgu naszej ręki. Więc chciałbym na warsztatach to przybliżyć, ale też jako fundacja chcielibyśmy osiemnastego września przygotować i zrobić pierwsze spotkanie z osobami wymagającymi pomocy, czy chcącymi sobie pomóc, bo w listopadzie będzie seminarium na temat holistycznego uzdrawiania. Będę miał wykład prawdopodobnie na tym seminarium gdzieś taki dwudziestominutowy i trzygodzinne warsztaty. Będzie to w listopadzie.
I teraz, żeby już coś zaczęło się dziać w tej fundacji, Swami mówi, żeby zająć się ludźmi, więc wpadliśmy na taki pomysł, żeby ten dzień trzeci, czyli osiemnastego, szesnasty, siedemnasty warsztaty, a osiemnastego, żebyśmy przygotowali dzień właśnie dla chorych, dla potrzebujących pomocy, ale przede wszystkim też dla tych, którzy chcą usłyszeć, jak można sobie pomóc. I tutaj od razu mówię, że to nie są tylko zajęcia dla chorych, ale też przede wszystkim dla terapeutów, dlatego że te narzędzia, które dostajemy w tej chwili, a to już są narzędzia, można powiedzieć, chrystusowe, yy, połączone ze świadomością, z wyszo-, z wysoką wibracją, no i za chwilę być może także z leczeniem chrystusowym. Więc fajnie by było, żebyśmy byli wszyscy razem, czyli i terapeuci, i ci, którzy poszukują prawdy, ale też i ci, którzy poszukują dla siebie zdrowia i którzy chcieliby usłyszeć o tym wszystkim także od nas. Być może, że w tym tygodniu dojedzie do nas sześć stołów, fundacja będzie już miała stołów dwanaście, więc jest to już taki spory kapitał, na którym możemy naprawdę popracować tutaj w Maryno jedenaście, tam akurat tych dwanaście stołów mieści się bez problemu, zmieści się pewnie gdzieś nawet koło piętnastu, więc gdybyśmy to przełożyli na zabiegi, chociażbyśmy tego dnia zrobili na każdym stole tylko dwa zabiegi, to okaże się, że trzydzieści osób spokojnie możemy przyjąć. Chciałbym Wam też przypomnieć, kochani, jak to było opisane w jednej z książek, a właściwie w tych dyskursach swamisiowych, że wtedy, kiedy Swami przygotowywał nauczycielkę, nie pamiętam nazwiska i nie o nazwiska tutaj chodzi, kiedy przygotowywał do światowego takiego wojażu z Theta Healingu, a potem właśnie, nie wiem czy gdzieś też właśnie tam na Sri Lance, czy gdzieś tam obok mieli zrobić właśnie takie spotkanie i przyjęcie chorych. Miało być kilkadziesiąt może osób, było kilkaset i z tego co pamiętam to chyba sześćset czy osiemset osób w jeden dzień. Ale działy się cuda. Dlaczego? Dlatego, że właśnie wtedy poza przestrzenią i poza czasem praktycznie pracowali właśnie z taką świadomością Chrystusową i w sposób wręcz chrystusowy. To wszystko było niebywałe, co się działo.
Dlatego chciałbym Was też zachęcić, żebyście nabrali jakiejś takiej w końcu pewności do tego, co robicie. Żeby nie było w nas takiego załamania, destrukcji, depresji, żebyśmy mogli to zrobić w takiej pełnej miłości, błogości, w radości, no z chęcią pomagania po prostu potrzebującym. To jest sewa, to jest czynienie dobra, to jest droga do boskości i Swami mówi, że yy, dosłownie uncja wiedzy, yy, nie, jak to było? Zaraz, muszę to znaleźć, gdzieś to mam, tak fajnie napisane i to chyba akurat też tu w tej książce, tylko jak się chce, to trudno wtedy znaleźć, ale może mi się uda. W każdym razie chodzi o to, że wiedza jest niczym przy praktyce, więc po prostu mam. Uncja praktyki jest lepsza niż tona wiedzy. To rada Swamiego, ta, ta rada Swamiego rozbrzmiewała mi w uszach. Więc to jest właśnie też to, że wtedy, kiedy praktykujemy, i miałem tutaj wczoraj osobę, która postanowiła dziesięć procent ze swojej, ze swoich dochodów gdzieś przeznaczać na fundację i pierwsze pieniążki gdzieś tam wpłaca, ale też poszukuje, uczy się i zastanawiał się ten człowiek, jak to zrobić, żeby można też było zrobić zabiegi. A przecież to jest takie proste. Wystarczy stanąć nad kimś, chociażby mając kogoś na stole, czy nawet nie mając go na stole, nieważne, i poprosić tą esencję boskości, którą tak naprawdę jesteśmy, czyli tego Chrystusa w nas. I wtedy wszystko jest możliwe. Wtedy pójdą nasze ręce, zaczną chodzić tam, gdzie Bóg w nas, czyli Ojciec we mnie, w Tobie, zacznie prowadzić te ręce tam, gdzie jest ta potrzeba doenergetyzowania, czy oczyszczenia, czy wzmocnienia. I to już dawno udowadniałem i to udowadniają właśnie wszystkie warsztaty, że każdy teoretycznie może. Możemy być lepszymi czy gorszymi w tej chwili terapeutami, ale to nie wynika z naszej niemożności. Nie, to wynika z tego, że nasze ciała jeszcze mogą być nieprzygotowane do przewodzenia, powiedzmy, wysokich częstotliwości i wysokich wibracji. I nie musimy mieć tutaj wiedzy, bo to wszystko może Bóg w nas oczywiście zaprojektować i poprowadzić nas dosłownie za rękę.
I temu służyły w sumie te warsztaty. I dlatego chciałbym, żeby teraz posłużyły też ludziom. Jeśli możemy to zrobić, to zrobimy to teraz we wrześniu. Potem, jeśli uda nam się to, jeśli będziemy z tego już zadowoleni, z tego, że możemy w ten sposób pomagać, możemy to zrobić też w październiku, gdzie nie będzie warsztatów, ale możemy wykorzystać jakiś dzień, może będzie nawet weekend wolny, zobaczymy. Zostały też wpłacone pieniążki przez darczyńców, którzy sponsorują ten dzień, czyli zapłacona będzie sala, czy też powiedzmy tutaj domek pod jedenastką za te pieniążki, więc to będziemy mieli już zapłacone przez fundację i zapłacony będzie też posiłek dla wszystkich osób, które będą. Spróbujemy jakoś to przeliczyć, zobaczymy i spróbujemy przygotować taki chociaż jeden posiłek, żeby wszyscy mogli się dokarmić, bo zasadą na tych spotkaniach saibabowych jest to, że wszędzie wszyscy są karmieni. Jak Bartek był w Londynie, to też został poczęstowany hinduską kuchnią i tam z, chyba było około dwustu osób i wszystkie te osoby były nakarmione. Być może, że z czasem byśmy chcieli, bo już wcześniej nawet spoglądałem na te tace, które mają takich wiele tych swoich gniazdek, gdzie można poukładać trochę ryżu, trochę jakichś tam warzyw, trochę czegoś i takie wegańskie czy tam wegetariańskie pożywienie na tych tacach. Świetnie to wygląda, świetnie można podawać, szybko umyć, więc no, taki posiłek byłby ekstra także i tutaj. No, na początek na pewno nie damy rady, bo tam jest pod jedenastką, nie ma dużej kuchni. Ta kuchnia dopiero jest w planach, ale może powstać dopiero wtedy, kiedy w jakiś sensowny sposób ktoś będzie ten obiekt miał po to, żeby można tam było prowadzić właśnie takie działania dla ludzi. Tutaj oczywiście Swami mówi o edukacji, mówi o służbie zdrowia, to są podstawowe, mówi o dożywianiu. U nas może nie ma takiego problemu z dożywianiem, bo w szkołach jest w większości pewnie co najmniej to dożywianie. Może dotyczyłoby to dożywiania takiego bardziej gdzieś tam ogólnego, żeby od czasu do czasu też się tym zająć, ale myślę, że jesteśmy najlepiej przygotowani do, do tego, żeby wejść właśnie w takie holistyczne, wręcz może nie charyzmatyczne, ale takie trochę mistyczne leczenie, czy pomaganie też i tłumaczenie, gdzie przecież mogą się porobić potem grupki. Wszyscy już jesteście w taki czy inny sposób doświadczeni w tym, co robimy, więc można tym ludziom przekazać, a przede wszystkim przekazać to, żeby nie bać się absolutnie niczego. Nawet tej śmierci, mimo że nie musi ta śmierć zaistnieć, jednak wiele osób będzie pewnie odchodziło, bo żeby uwierzyć w to, że życie może być wieczne dla ciała, no to musimy to zaszczepić głęboko w naszej podświadomości. Wtedy dopiero ciało zacznie przestawiać wszystkie swoje hormony w tą stronę, żeby przywrócić doskonałość ciału, no i takie życie wieczne. Dopiero liżemy ten temat. Dlaczego? Dlatego, że Ramta czy Kryon, którzy gdzieś tam wchodzili i zrozumieli, kim są i udało im się, powiedzmy, w miarę szybko dostąpić w niebo wstąpienia, w tej chwili, w tych czasach, w których istnieje no, globalny lęk, globalny strach, czyli ten uzasadniony, bo przecież wojny, konflikty, yy, zanik właściwie demokracji w wielu krajach, yy, budzenie się pewnych sił, które są, no, można powiedzieć, też siłami takimi ciemności, które gdzieś budzą się też po to, żeby pewnie zniknąć w końcu z tego świata. Ciemność zostanie, bo plus i minus, białe, czarne było i być musi, ale jak mówi Swami, będzie gdzieś tam na tyle głęboko schowane, że nie będzie już nam to wszystko przeszkadzało. Ale w tej chwili wszystko to, co jest, musimy w tym świecie zacząć robić, bo jak to powiedział, ktoś musi przeciwstawić się temu trendowi. I właśnie takie fundacje jak nasza, i mam nadzieję, że poprzecie to, że to faktycznie no najszybciej, bo nawet gdybyśmy chcieli te mostki, to wszystko wydamy tutaj pieniądze, Swami mówi, na razie ważni są ludzie, więc zajmijmy się tymi ludźmi. We wrześniu będzie pierwsze podejście, jeśli będzie można dalej, to zrobimy to dalej. E, oczywiście e, i Rada, i zarząd fundacji e, po tym pierwszym naszym spotkaniu będą mogły się zebrać, no i postanowić, co dalej. Jeśli będą takie możliwości, będą też sponsorzy, czy też będą, powiedzmy, pieniądze na to, żeby opłacić pobyt w budynku, wykorzystać salę, przygotować posiłek, no to zrobimy to i w październiku, może z czasem potem dwukrotnie, a wtedy, gdybyśmy mieli już tą, powiedzmy, ten swój kącik, tą swoją siedzibę, To można by to było robić na bieżąco, dyżurując oczywiście, dyżurując w obiekcie i od czasu do czasu można by było mieć i infolinię, bo tego typu leczenie holistyczne to wiecie, że jest w tej chwili bardzo popularne. Z tym, że większość tego leczenia to są różne techniki oczywiście, różne też specyfiki są używane do tego, i zioła, i homeopatia, i wiele pewnie suplementów. I każda metoda, która daje zdrowie pewnikiem, jest dobra. Ale u nas ma być to wszystko po pierwsze darmowe, po drugie ma być wykorzystana nasza własna możliwość, czyli światło, które mamy w sobie, czyli świątynia ducha, którą jesteśmy. I myślę, że to jest też cenne, że właśnie w tą stronę żeśmy poszli i że możemy to teraz wykorzystać dla dobra innych. Także zapraszam wszystkich na warsztaty szesnastego siedemnastego po to, żeby znowuż zrobić następny krok w stronę Chrystusa. I zapraszam też tych, którzy zechcą pomóc chorym, zechcą tłumaczyć, jak można sobie pomóc tym, bo wielu z nas przecież zaczynało od pomocy najpierw samym sobie, więc to są różne drogi, różne ścieżki i wszystkie są na pewno dobre, więc warto o tym porozmawiać z tymi ludźmi, którzy przyjechaliby na to spotkanie osiemnastego września, to jest w poniedziałek, no ale niestety nie mamy innej możliwości, bo w tym czasie jeszcze sale będą zajęte w weekendy. Ale popytam, zobaczymy, czy będzie jakiś weekend jeszcze wolny, może w październiku, to wtedy można by było zrobić spotkanie może weekendowe dla osób chorych i potrzebujących pomocy, czy też poszukujących wiedzy, czy też odpowiedzi, bo na wiele pytań możemy odpowiedzieć, na wiele na pewno nie, ale możemy spróbować pociągnąć właśnie takie zajęcia, bo w tym jesteśmy pewnie akurat tutaj najlepsi i wykorzystajmy to. Więc bardzo proszę, jeśli będziecie mieli jakieś pomysły czy coś, prosimy o maile, ale już też na fundację, dlatego że fundacja bierze już to pod swoje skrzydła, ten dzień z chorymi i potrzebującymi pomocy, no i ewentualnie właśnie w tej informacji też dla ludzi, czy w odpowiedzi na pytania dla osób budzących się, poszukujących pomocy i nie tylko. Także ogłoszenie ukaże się na stronie Adepta.
pod warsztatami, które są we wrześniu, i ukaże się na stronie fundacji uniwersum kropka org kropka p l. Życzę Wam pięknego dnia, mimo że jest dużo deszczu, ale jest też dużo radości. No szkoda, że mam wrażenie, że część bocianów już dużo wcześniej odleciała, ponoć wyrzucały młode ze swoich gniazd. Mam wrażenie, że żurawie też już się szykują do odlotu, bo tu coraz więcej się ich zbiera. Być może, że to już sejmiki gdzieś tam się zaczynają. No trochę szybko to wszystko w tym roku. Yy, miała być susza, nie wiem, no tutaj w tej chwili to praktycznie dzień w dzień pada deszcz, trudno cokolwiek na zewnątrz zrobić, ale jak zawsze trzeba się cieszyć tym, co mamy. Jest trochę słońca, jest ciepło, jest trochę deszczu. Korzystajmy ze wszystkiego, co mamy. Życzę Wam miłych urlopów, pięknych wakacji i do usłyszenia na warsztatach we wrześniu. Wszystkiego dobrego.